2020. Nie uważasz, że to był dziwny rok? Dłużył się, a z drugiej strony bardzo szybko zleciał. Nie wiem jak ty, ale dla mnie osobiście był to rok inny. Na pewno inny niż do tej pory, które przeżyłem. Ten kanał się ładnie rozwija, stabilna forma. Wszystko tak naprawdę dzięki wam i wam muszę podziękować najbardziej w tym roku. To, że byliście, to, że oglądaliście, to, że jesteście, to, że komentujecie, to, że udostępniacie, to, że czytam, że wam się podoba, to, że wiele rzeczy byście poprawili, wiele byście zmienili, ale mimo wszystko super content i daje to wam choćby odrobinę uśmiechu na twarzy. Bo wszystkie te memy, wszystkie te przeróbki, wszystkie te parodie, które ja tworzę, ale również kanały podobne do moich. My wszyscy tworzymy filmiki po to, byśmy się śmiali, byśmy troszkę zamazywali tą rzeczywistość, która czasami jest po prostu smutna, albo szara, albo po prostu jest taka nijaka, niewyraźna, po to, żebyśmy tak naprawdę mogli mieć pewnego rodzaju odskocznię od tego. I czy to są memy polityczne, czy to jest sport, głupkowate parodie, czy śmieszne kompilacje, czy choćby nawet moja seria bez muzyki. To wszystko ma spowodować to, żebyśmy się po prostu uśmiechnęli. I muszę wam gorąco, gorąco podziękować za to wszystko, za wszystkie wasze również podpowiedzi, pomysły i ciepłe słowa. Bardzo wam serdecznie dziękuję za wszystko, co się wydarzyło w tym roku. I tak jak właściwie ten rok zacząłem od filmu z Edytą Górniak, tak zakończyliśmy Marcinem Najmanem i właściwie jakby móc wskazać na rodziców tego 2020 roku, to absolutnie w Polsce byłby to Marcin Najman i Edyta Górniak. Wydaje mi się, że stać nas na więcej i mam nadzieję, że ten 2021 rok będzie lepszy. Przeszliśmy przez wiele filmów. Czy to były memy po francusku, czy to był Quebo, Mateusz Borek, Hate Parki, Najman po francusku. Fajnie poszła seria bez muzyki, jak Quebo, jak Quebo na Fide. Mata, Patointeligencja, który wyrobił chyba 500 tysięcy wyświetleń. Absolutnie jestem w tym zszokowany. Wszystkie memy z Jurkiem Brzęczkiem, Duda jadący na rowerze. Pisali nawet na portalu internetowym, gdzie Taco Hemingway i Quebo śpiewają razem Dame Dane. Tomasz Hajto kontra internet. Zrobił największą ilość wyświetleń dzięki wam. Seria Studio Sport, Niezapomniany Patyra, to na pewno będzie kontynuowane. Podobała mi się i moja muzyka, i moje przeróbki, i polski Rewind. Za wszystkie, absolutnie wszystkie wasze interakcje serdecznie wam dziękuję. Za to, że jesteście. Mam nadzieję, że będzie jeszcze was więcej. Otworzyliśmy Discord w tym roku, jest nas ponad 200 osób. Jeżeli chcecie pogadać z fajną społecznością, jeżeli czasami chcecie ze mną pogadać, bo też jestem nieraz dostępny na Discordzie, jeżeli macie fajne pomysły na filmy, jakieś copy-pasta, na wszelkiego rodzaju pasty sportowe, polityczne i nie tylko, które chcielibyście mi napisać, może macie jakieś fajne swoje historie, będę chciał brać wasze historie i stworzyć na podstawie tego, waszej pasty, waszego opowiadania, jakiś filmik. Po prostu zróbmy coś razem. Link do Discordu oczywiście znajdziecie w opisie filmu.
A teraz na koniec chciałbym, żebyście obejrzeli sobie instrumental oraz taki zbitek filmów, które w tym roku wyszły na kanale Kashanka. Jeszcze raz dziękuję wam bardzo serdecznie. Pamiętajcie, 2021 będzie zupełnie innym rokiem niż ten 2020. Uważam, że będzie lepszy. Na pewno będziemy znacznie cierpliwsi i będziemy, mam nadzieję, też mieli do siebie więcej dystansu, więcej miłości i więcej życzliwości. Tego sobie życzę ja, sobie, jak i wam wszystkim.